Straż Miejska w Tarnowie ma już 25 lat. Funkcjonariusze pracujący na rzecz poprawy porządku i poczucia bezpieczeństwa mieszkańców podsumowywali dziś minione ćwierćwiecze. Wskazywali także kierunki rozwoju. Były odznaczenia i awanse dla najbardziej zasłużonych strażników.
25 lat to piękny czas, kiedy strażnicy miejscy funkcjonowali w tarnowskim mieście, tak? Ale trzeba sobie wyraźnie jedną rzecz powiedzieć. To były zarówno te miłe chwile, ale również bardzo ciężkie, bo pierwsze lata były nieznane zarówno dla strażników miejskich pod względem uprawnień. To wszystko się zmieniało, ewoluowało, by ostatecznie nabrać tak naprawdę właściwych kształtów w 1997 roku, kiedy pierwsza ustawa o strażach miejskich gminnych pojawiła się na rynku. Ona tak naprawdę zadecydowała o tym, jak dzisiejsza Straż Miejska funkcjonuje. Strażnicy miejscy to dziś grupa profesjonalistów, ludzi wykształconych, ludzi, którzy mają świadomość tego, do czego zostali powołani i co mają tak naprawdę za zadanie zrobić. I im należy się rzeczywiście największe uznanie za te 25 lat, za to, że byli, za to, że są i za to, że będą z nami nadal pracowali na rzecz mieszkańców miasta Tarnowa.
Strażnicy miejscy w Tarnowie pełnią swoją służbę przy pomocy różnych innowacyjnych rozwiązań.
To służba odpowiedzialna, to trochę truizm to, co mówię, bo wszyscy wiemy, jak działa policja, jak działają służby miejskie, ale bez Straży Miejskiej prawdopodobnie policji byłoby o wiele trudniej utrzymywać porządek, ład. Przecież sprawy kryminalne to domena policji, a właśnie te porządkowe, takie codzienne, nielubiane przecież przez policję, są załatwiane przez Straż Miejską. I tak dzisiaj mamy sporo problemów i uwag, że są osoby w stanie nietrzeźwym, że miasto jest gdzieniegdzie zaśmiecone. Ale jak przypomnimy sobie, jak było 25 lat temu, to dzisiaj jest postęp i to bardzo, bardzo wyraźny. Jest monitoring, Straż Miejska również angażuje się w sprawy pewnej profilaktyki czy upowszechnienia stosowania prawa w praktyce.
Patrol 986 to serial pokazujący pracę tarnowskich strażników miejskich.
Jesteśmy jedyną strażą miejską w Polsce, która wdrożyła serial Patrol 986, ale trzeba podkreślić, że jesteśmy protoplastami różnych nowych, niestandardowych rozwiązań. Przed nami jeszcze na pewno sporo nowych działań i wdrożeń, więc należy tylko życzyć sobie dużo zdrowia, a cała reszta myślę, że spokojnie przyjdzie.
Jednocześnie w październiku zapraszamy na drugi sezon Patrolu 986 na antenie naszej telewizji, który emitowany będzie w sieci kablowej Multimedia Polska na kanale Amazing Tarnów.
Za nami Festiwal Smaku Województwa Małopolskiego pod hasłem Zjedz na polu. W tym roku forma festiwalu uległa drobnej zmianie, ponieważ zrezygnowano z tradycyjnych stoisk na rzecz food trucków.
Całkowicie nowej odsłonie jest to też trochę związane z nową marką Małopolski, z nowym pomysłem na promocję marki Małopolski, pomysłem takim, że skupiamy się wokół wartości, które w Małopolsce są bardzo silne i takie wspólne biesiadowanie i przebywanie wspólnie z rodziną to jest jedna z wartości, które w Małopolsce są bardzo ważne, a poza tym chcemy w formie takiej street foodowej pokazać nasze małopolskie smaki, które można kupować z tych food trucków, które do Tarnowa przyjechały. Tutaj możemy skosztować właściwie wszystkich produktów, które oznaczone są logotypem Smak Małopolski, więc czy też śliwkę, czy karp zatorski, czy kiełbasę lisiecką, więc zapraszamy wszystkich do odwiedzania tych stoisk, do biesiadowania na polu. Jest to też związane z taką akcją promocyjną Wyjdźże na pole, czyli żebyśmy też nie wstydzili się tego naszego regionalizmu, o którym mówimy. Czyli my jemy na polu, a nie na dworze. Wychodzimy na pole, nie na dwór. To są te małopolskie takie ciekawostki, takie rodzynki, takie smaczki, które warto promować i one przecież determinują jakoś naszą małopolską tożsamość.
Małopolski Festiwal Smaku odwiedzi jeszcze Wadowice i Kraków. W dzisiejszej kronice policyjnej mówimy o niebezpiecznym wycieku oleju z beczek, także o uciekinierze z Poprawczaka.
W zeszłym tygodniu tarnowscy policjanci zatrzymali mężczyznę, który podawał się za pracownika ZUS i w ten sposób oszukiwał oraz okradał tarnowian. Jak się okazało, był to 27-letni mieszkaniec Krakowa, który w ten sposób dorabiał sobie na życie. Udało się udowodnić temu mężczyźnie w sumie 11 kradzieży i oszustw na terenie miasta. Trzy oszustwa dotyczyły kwoty 300 zł, natomiast pozostałe dotyczyły kradzieży pieniędzy z mieszkania na kwotę ponad 11 tysięcy złotych. Mężczyzna przyznał się do winy, przyznał się do tych czynów, które policjanci mu zarzucili, w związku z czym został doprowadzony do prokuratury rejonowej w Tarnowie. W tej chwili będzie o wszystkim decydował tarnowski sąd. W zeszłym tygodniu dyżurny komisariatu został poinformowany o samouwolnieniu osoby, która była w zakładzie poprawczym. 18-latek, który zasymulował wychowawcom bóle, został skierowany na SOR w Tarnowie. Tutaj, jak już przyjechał na miejsce do szpitala, skorzystał z pierwszej nadarzającej się okazji, aby z tego szpitala uciec. Uwolnił się spod opieki wychowawców i zbiegł w nieznanym kierunku. Okazało się, że młody mieszkaniec został zatrzymany w pobliżu stacji Grosar na Ładnej.
który ukrywał się w krzakach. Policjanci zatrzymali młodego mężczyznę, przekazali go wychowawcom zakładu poprawczego w Tarnowie. I tutaj młody mężczyzna niestety musi się liczyć z dodatkową karą, która go z pewnością dosięgnie. Artykuł 242 Kodeksu Karnego mówi, że za samouwolnienie się może grozić kara pozbawienia wolności nawet do lat 2. W dniu wczorajszym dyżurny komisariatu Tarnów Zachód został poinformowany o uszkodzeniu mienia. Jak się okazało, zostały uszkodzone beczki, które zawierały w sobie olej hydrauliczny, a strażacy, którzy byli na miejscu, zaczęli ten olej zbierać oraz neutralizować. Duża część tego oleju się rozlała, powodując straty u właściciela na kwotę ponad 20 tysięcy złotych. W tej chwili policjanci wykonują czynności zmierzające do ustalenia sprawcy tego czynu. Do tarnowskiej policji coraz częściej napływają informacje dotyczące osób, które w jakiśkolwiek sposób próbują uzyskać od nas dane osobowe. W tym miejscu tarnowska policja apeluje do osób, które spotkały się z taką sytuacją, aby nie przekazywać osobom, których nie znamy, których nie wiemy, kim oni są, danych osobowych, przede wszystkim imienia, nazwiska oraz numeru PESEL czy numeru dowodu osobistego. Dochodzą do nas sygnały, że w ten sposób ludzie oszukiwani tracą swoje dane osobowe, a na ich konto zostają zawierane pożyczki. Prośba, abyśmy w żaden sposób tych danych nie przekazywali, nie podawali. W zeszłym tygodniu Wydział Ruchu Drogowego odnotował w sumie 3 wypadki, gdzie zostały 3 osoby poszkodowane, ranne. Do najbardziej groźnego doszło w miejscowości Łękawka. Tutaj samochód osobowy zderzył się z karetką pogotowia ratunkowego. W wyniku tego zdarzenia dwie osoby, które poruszały się samochodem osobowym, ucierpiały i znalazły się w szpitalu. Niestety w obu przypadkach zarówno kierowca, jak i pasażer samochodu osobowego doznały poważnych uszkodzeń ciała w postaci złamań.
W minionym tygodniu tarnowscy policjanci przeprowadzili 2350 kontroli. Wyeliminowanych z ruchu zostało 13 kierowców. Zatrzymano w sumie 8 praw jazdy. Na kolejną kronikę policyjną zapraszamy za tydzień. Pierwsza konferencja piłkarska zorganizowana przez Tarnowski Okręgowy Związek Piłki Nożnej już za nami. Na auli Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Tarnowie blisko 160 uczestników brało udział w wykładach prowadzonych przez doktora Łukasza Pamfila, który mówił o 25 regułach w sporcie dzieci i młodzieży, a także selekcjonera reprezentacji Polski Marcina Dorny, który poruszał tematy związane z narodowym modelem gry i metodologią gier zadaniowych.
Narodowy Model Gry jest projektem rozwojowym, takim, który ma nie tylko tu i teraz w tej chwili zostać wdrożonym, ale też chcemy, aby kolejne suplementy powstające już pod egidą tego, co zrobiliśmy wcześniej, czyli w nawiązaniu do tej książki nadrzędnej, jakim ma być Narodowy Model Gry, te suplementy też żeby były wprowadzone, żeby świadomość trenerska była coraz większa. A takie spotkanie jak dzisiaj przy obecności kilkuset trenerów sprawia, że jesteśmy pewni, że kierunek, który obraliśmy, jest ok.
Wiem, że Również były osoby, które dzisiaj dopisywały się do listy zgłoszeniowej. Natomiast jeśli chodzi o sam dobór prelegentów oraz treści informacyjnych, które otrzymaliśmy tutaj podczas wykładów, jak widać, są bardzo, bardzo ciekawe. Cisza na auli, szereg fajnych, budujących pytań, dyskusja. To jest tylko potwierdzenie odpowiedniego doboru i prelegentów, i treści, które ci panowie nam pragną przekazać.
Chcemy się my poprzez również organizację tych konferencji, wielkie zaangażowanie wolontariuszy, którzy tutaj pełnią bardzo trudną i według mnie niezbędną rolę. Może to owocować tym, że dzisiaj ta liczba blisko 160 uczestników może wsłuchiwać się w głos naszych prelegentów, którzy są według mnie na dzień dzisiejszy z najwyższej półki w Polsce, jak chodzi o umiejętność przekazywania wiedzy. PZPN, obejmując patronat nad naszą konferencją, przysłał do nas 300 podręczników, 300 narodowych modeli gry i dzisiaj każdy uczestnik dostaje w prezencie od nas, w ramach kursu dostaje ten narodowy model gry na swój własny użytek. Mamy nadzieję, że to obszerne wprowadzenie, a teraz jeszcze zagłębienie się w sztukę trenerską na podstawie narodowego modelu gry przez trenera Marcina Dornę, który oprócz tego, że jest trenerem kadry U21, to jeszcze jest współtwórcą narodowego modelu gry, pozwoli naszym trenerom również wczytać się głębiej, analitycznie w to, co zostało do nich dzisiaj przekazane.
Po części teoretycznej uczestnicy udali się na stadion miejski w Tarnowie Mościcach, gdzie selekcjoner Marcin Dorna poprowadził trening pokazowy.
Właśnie ostatnim słowem, które byśmy chcieli, to jest właśnie szablon i powielanie rozwiązań, które proponujemy. Chcemy, aby te rozwiązania były inspiracją i czymś, co przy wykorzystaniu odpowiednich trenerskich narzędzi będzie we własnej grupie szkoleniowej, w własnym zespole zasadne. Trenerzy muszą wiedzieć, w jaki sposób z tej książki korzystać, z tego podręcznika, który właśnie nazwaliśmy sposobem myślenia, a nie zbiorem kilkudziesięciu w sumie przykładowych środków treningowych. Środki treningowe są efektem zaplanowanego modelu gry, którym przedstawiamy trenerom i oni z tego wachlarza rozwiązań powinni wykorzystać te, które są adekwatne do poziomu, wieku, kategorii, umiejętności swoich piłkarzy. Chcielibyśmy, żeby w obrębie języka polskiego we wszystkich głowach trenerskich ta unifikacja nazewnictwa, numeracji poszczególnych elementów, taktyki, techniki, motoryki był podobny, ponieważ podmiotem pracy jest zawodnik i to jemu przekazujemy często te informacje. Jeżeli z różnych źródeł słyszy różne komunikaty, to zrozumienie tego jest trudniejsze. Kiedy my wszyscy trenerzy będziemy mówić tym samym językiem, wtedy Ten zawodnik, z którym na co dzień pracujemy, będzie miał też jaśniejszy przekaz, a o to nam tak naprawdę finalnie chodzi.
Tarnowski Okręgowy Związek Piłki Nożnej planuje już zorganizowanie kolejnej konferencji, która wstępnie planowana jest na połowę stycznia 2017. Bruk-Bet Termalica straciła punkty w starciu z Wisłą Płock. Największą jednak stratą jest Vlastimir Jovanowicz, który otrzymał czwartą żółtą kartkę. Oznacza to, że pomocnik Słoni będzie pauzował w najbliższym meczu wyjazdowym ze Śląskiem Wrocław.
Ewidentna żółta kartka, poszła kontra i sfaulowałem, nie wiem, jednego z zawodników Wisły i kartka się należała.
Jovanowicz to kluczowy piłkarz w talii trenera Czesława Michniewicza. To on jest głównym kreatorem akcji. Kim zastąpi go trener Słoni podczas najbliższego meczu?
Jest trzech defensywnych pomocników, Babiarz, Kupczak i Jovanowicz. Zostało dwóch, to też nie ma tragedii, bo zawsze może Stefanik zagrać na tej pozycji, możemy zagrać dwójką napastników, także jakieś możliwości mamy. Kiedyś musiał wypaść Jovanowicz, akurat wypadł w tym momencie, jedziemy do Wrocławia na trudny mecz. Nie chciałbym jak gdyby tutaj przeceniać roli jednego zawodnika i też deprecjonować innych, bo jeśli powiem, że nie ma Jovanowicza, nie ma po co jechać do Wrocławia, no to ci, którzy za niego będą grali, to powiedzą, to po co ja jadę w takim razie, jak patrzymy za Jovanowiczem. Nie ma go, będą inni, żałuję bardzo, że to się stało, ale jak masz trzy żółte kartki, musi się liczyć i tak on chyba 4 czy 5 meczów wytrzymał, w tym mecz z Legią bardzo trudny, gdzie nie dostał żółtej kartki.
W tabeli Termalica wciąż jest na trzecim miejscu. Po tej kolejce Słonie tracą do lidera Jagiellonii i wicelidera Lechii 2 punkty.